No to kolejny test. Będzie teraz <laughs> kolejnej wieży. Panasonic S A C H trzydzieści dwa, rok dziewięćdziesiąty piąty. No tak właśnie. Wyświetlacz jest strasznie ciemny. Jeszcze lampą świecę, to tym bardziej nie widać, ale on działa. Magnetofony A R trzysta działają. Z redukcją szumów. Znaczy działają, kręcą, ale dźwięk jest słaby, głowice do przeczyszczenia są. O, w zestawie jeszcze kasetka była. S A X dziewięćdziesiąt. <laughs> Dobra kaseta. Dobrej firmy. Ale muzyka nie, nie moje klimaty, bym powiedział. Tego to nie znam, Rolling Stones to wiadomo. C D działa. Co ciekawe, C D działa. C D sobie działa. To jest właśnie... Nie, tu jest zmiana piosenek. Kurde, tak oddaliłem za, za bardzo, to nie widać tego. Dobra. Głośniczki są oryginalne. Dwudrożne, dwanaście centymetrów i wysokotonowy. Słabo to się nagrywa, tak mało widać. Flat albo korektor włączony. Trzy, trzy tryby heavy, soft, clear. Surround. Sztuczny pogłos. Ja tak to odpalam. Bass. Mute. osiemdziesiąt watów sieci. Głośniczki rzekomo trzydzieści watów. Antenki podłączone, tutaj wszystko, A U X podłączony. Na R S N-ie jakimś to jest. Czy jeszcze to chyba R S N się nie nazywało? No tak, patrzyłem przed chwilą. Trochę jest, jakby wzmacniacz nie wyrabia. A to gra jak pionier, jak X S P P sześćset pięćdziesiąt. Taki tu burdel jest, o Jezu. Coś nie wyrabia.
Jak się wyłączy, to jeszcze pociągnie głośniej, ale tak to jest słabo, powiem szczerze, no. To powiedzmy jeszcze. Tylko że jak działa magnetofon, kręci, dźwięku to to nie ma. Coś faluje jakby, no. To normalnie w tym była ta kaseta. O, jak zwolniły obroty. Tego to nie posłuchamy za bardzo. Są fale długie, średnie.
Kropka P L.
F M, to to wiadomo, że jest F M. Musi być F M.
Na weekend.
To było za.
Sponsor sklep motoryzacyjny Automoto Luiza Jaworska.
Ale muzyki nie ma. W radiu na razie.
Kutno dwudziestego dziewiątego listopada siedemdziesiąt jeden.
No, ona fajna, nieduża jest taka.
Udanego weekendu życzy sponsor Gumet oddział Carbon Clean Polska. Regeneracja filtrów D P F i katalizatorów Kutno Leśmiana dwa.
Jak F H B sto siedemdziesiąt siedem. Może nawet trochę mniejsza.
Sponsorem programu jest firma Ekowóz, zajmująca się wywozem nieczystości płynnych z Kutna i okolic. Ekowóz, ulica Łąkoszyńska sto dziewięćdziesiąt osiem.
Nie mam pilota do niej. O, młode tłoki lecą. Mój ulubiony zespół to jest. Chociaż za często go nie puszczam na nagraniach, ale jak mam powiedzieć, jaki jest mój ulubiony zespół, to powiem, że młode tłoki. I teraz, co jest słabe, głośniki czy wzmacniacz? No i tak. Nie ma rewelacji ogólnie, ale za pięćdziesiąt złotych to to spoko wieża jest. No ładnie gra. Ładnie od R G dwieście dwadzieścia jakościowo. Mocno może podobna, może, może to jest trochę głośniejsze, ale to przestery ma, a tamta tak ci nie przesteruje. No i tego. No i tak. Może to nie gra jak Sony, ale gra bardzo ładnie, za pięćdziesiąt złotych jest spoko. Jeszcze mogę mieć Sony P M C R trzydzieści L z pilotem, z kolumnami. To samo. Za sto pięćdziesiąt jeszcze był J V C na sześć płyt plus jedną, dwie kasety. Bardzo fajny. Coś w tym stylu właśnie jak to. A sto pięćdziesiąt był niestety bez pilota. I jeszcze była C P Z trzy. Sonówka, podobna do mojej tej, co miałem kiedyś. O, tam to była bardzo fajna wieża. To są świetne wieże te Sony.
Ktoś nawet, po, ktoś nawet powiedział, że to jest najlepszy zestaw, yy, najlepsza mini wieża. Ta Sony właśnie, P-, C P Z trzy. To jest nowsza od mojej, no to jest dwa tysiące piąty, szósty rok, a tamta moja dwa tysiące trzeci. A ten...
My burning heart. I'll keep the candles burning. Let your body melt in mine. I'm living in my, living in my dreams.
Jak za tyle to może być.
You're my heart, you're my soul. I keep it shining everywhere I go.
To jest fajne, nie, że nie wciska się tak, się nie otwiera, jak na przykład w Sony. Chociaż w F H było inaczej, to się też wciskało, tu się wciskało, to się przesuwa w dół. I mi się to właśnie tutaj bardziej podoba. No, fajne jest to, że ta wieża jakaś wielka nie jest. Właśnie jak Sony F H. B sto siedemdziesiąt siedem, B pięćset dziesięć, ale ma wejście A U X, a nie ma wejścia fono. I to też jest właśnie <laughs> dobra rzecz. Tylko tamte były lepsze, bo korektor miał normalny, manualny.
Jak się cieszę, że już weekend i znowu jestem z wami. dziewiętnastego czerwca, sobota, kilka minut po dwunastej, Edwin Senek-Tarka.
Głośniki dobre, bardzo dobre głośniki, naprawdę zadowolony jestem z głośników przede wszystkim też.
Kłaniam się nisko i zapraszam na kultowe przeboje na weekend. Dzisiaj świętuje Gerwazy, Protazy i Romuald i podobno na świętego Gerwazego jest w ogrodzie coś pięknego.
Lepsze niż w A K dwadzieścia pięć. Mniejsze głośniki, mniejszy, mniejszy bas może jest, ale lepiej grają, dużo lepiej grają, świetnie grają.
Naturalnie dzisiaj dużo piękna, no ale przede wszystkim wysokie, bardzo tropikalne temperatury.
Tylko korektor tutaj ustawienia dźwięków są strasznie biedne, tuner jest dość słaby.
O upałach pewnie też co nieco powiem.
No i co dalej?
Zapraszam na kilka wspólnych godzin.
I A U X też brzmi tak dość, dość słabo jak...
Dzień dobry.
Yy, może nie aż tak jak w P M C D, w P M X cztery, ale, ale brzmi słabo. Nie da się ukryć. Ale nie można wy-, wydziwiać. O! P M X cztery nawet się na giełdzie była. U tego co miał to R trzydzieści L Sony na sprzedanie. Ale mówię, tam, tamtą to miałem, nadal, nadal jeszcze gdzieś leży. I mówię, do, do tej wieży już nigdy nie wrócę. Bo ona ma tragiczny tuner, tragiczne wejście A U X, reszta jest spoko, dźwięk ma bardzo fajny, ale niestety te dwie rzeczy są, są tragiczne. Dobra, no to, no to koniec tego. No i jeszcze fajnie solidnie wykonana. Dobra, koniec tego, za dużo nakręciłem o takiej wieży, nie ma co przesadzać. Hm. Zawsze tak zrobię jak w Panasie A K dwadzieścia siedem, takie coś jest.